Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Golden Sun. I musimy iść na górę, zanim statek obróci się w Uranos! W perzynę. <gasps> Stern! O jasny gwint. Moi drodzy, oto postrach mórz. Kraken! Walczymy właśnie z gigantoidalną kałamarnicą, która mogłaby nas po prostu chapsnąć i zjeść, ale tego nie robi, ponieważ się nas obawia. Wezwij osąd potęgę apokalipsy. Wezwij meteor. Meteoryt z głębi kosmosu. Tora, potężnego boga piorunów. I Boreasza, boga północy. No to wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to tylko zakichany młynek do kawy. Ech. I będę pokazywał tę animację. O, dajcie spokój, tak dawno nie nagrywałem, że możecie sobie obejrzeć w całości nawet coś, co widzieliście już i będziecie widzieć mnóstwo razy. Okej. Thor poraził właśnie Krakena. I osąd! Uwielbiam to! Rycerz w zbroi z mieczem, rogami na głowie, skrzydłami, nie trafiłeś, niejasny gwint! Uuu, skazaliśmy na zagładę cały kontynent. Miałeś strzelić... Okej. Tak też działa. Będę musiał wrócić się do tamtej wioski, którą właśnie wysadziłem w powietrze i przeprosić. No, ale trafiliśmy Krakena falą uderzeniową. I meteor! Wiesz co, jak teraz o tym myślę, to uderzenie w statek meteorem wcale nie wydaje się być takim dobrym pomysłem. Chcemy go ocalić przed Krakenem. Jasny gwint! O jas, o kurcze! Chyba żyjemy. Nie wiem jakim cudem, ale przeżyliśmy to. I błogosławieństwo wody wcale nie przynosi nam żadnych specjalnych korzyści. Zabrało dla Izaaka i Gareta mnóstwo punktów życia. I Kraken jest potężnym stworem, jest naprawdę potężnym stworem, który potrafi się leczyć. Naprawdę. Kraken jest potężny, potrafi się leczyć, przez co jest niesamowicie wkurzającym typem. I cóż począć, Kraken jest żywiołu wodnego, więc naprawdę opłaca się go atakować przy użyciu tych konkretnych... Przy użyciu psa energii ognia, właśnie to chciałem powiedzieć. Wypadałoby również używać Używać dżinów, których użyć możemy. A, on ma. Iwan ma jednego dżina do użycia. Ma do użycia Kanie, więc wezwijmy sobie Jupitera, czemu nie? A Mia uleczy całą... Okej, nie może uleczyć całej drużyny. Zapomniałem. Uleczy Gareta. Jest całkiem nieźle. Błogosławieństwo wody, błogosławieństwo mroku. Naprawdę przeżyłbym bez takich błogosławieństw, zapewniam cię. Będę starał się nie... Trujący puls. Nie lubię trucizny i dlatego jestem zatruty. Niech cię, Kraken. Aj, ty szprycu, ty. Przyzwę sobie jeszcze Wenus, a Gareth, co tu może w ogóle zrobić sobie Gareth? Ech, wulkan, czemu nie? Cały czas spróbuję związać psajnergię Krakena tym psajnergią moją i pomodlić się troszeczkę nad Garetem, którego siły witalne mogą... Niech to szlak. Mogą zniknąć na dobre. Okej. Hurra! Siła Wenus, moi drodzy, siła Wenus! 5200 sztuk złota, woda życia i najpotężniejszy morski stwór został przez nas pokonany i tyle. O, dziękuję ci, że pokonałeś Krakena. Zdarza się to co wtorek. Czy Kraken nie jest przypadkiem jeden? Jak co? Kogo do wiosłowania? Myślałem, że zaatakował nas tylko Kraken. A jak się masz? Jest mi przykro z powodu wioślarza, który ucierpiał. Postarajmy się, aby już to się nie zdarzyło. Dobrze, Izak? Dobrze, Uranos. Wygląda na to, że kolejny wioślarz został ranny. Musimy znaleźć kogoś innego. Widzicie? Auć, auć, zapomniałem, że trucizna rani nawet poza walką. Trzymaj. Wiem, że zastrzyk boli, ale to jest lepsze od tracenia kilku punktów życia za każdym razem, gdy się ruszysz. I to jest potwierdzenie mojej teorii. Pod podkładem nie było żadnych potworów, a tak czy siak jeden wioślarz w cudzysłowie ucierpiał. Izak, wróciłeś. A hej, gdzie masz osobę zastępczą? Poszł won! Okej, nie ma sprawy. W takim razie... O, ty wyglądasz na chętnego. Jesteś jedynym, który patrzy się w moją stronę. Wpatrzył się w moją stronę, kiedy wychodziłem, więc czemu nie? Nie, <laughs> chyba nie chcesz, żebym wiosłował, prawda? Chcę, żebyś wiosłował. <laughs> Jeśli mus, to mus. <laughs> Szczególnie czekoladowy. <laughs> Lubię.
<laughs> Naprawdę myślałem, że mus czekoladowy to po prostu inna forma budyniu, ale okazuje się, że wcale nie. I moi drodzy, nie bez powodu wybrałem tą drużynę. Czytałem o tym, ale jeszcze ani razu tego nie zrobiłem podczas gry. Więc sprawdźmy, czy to, co chciałem osiągnąć, czy cel, który chciałem osiągnąć, został osiągnięty poprzez wybranie dokładnie tej załogi, dokładnie w tej kolejności. Mówię, nigdy tego nie próbowałem, ale chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Do roboty. I? No, wiosłują. No cóż, więc się nie udało. No, trudno. Mogłoby być znacznie lepiej, ale cóż poradzić. Czyli płyniemy. No, myślałem, że jak wybiorę słabszych ludzi, to może nie dopłyniemy, czy coś. Co? Znowu jakiś potworek? Uuu. Wow! Ląd! Hej ho! Widzę ląd! Hurra, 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 hurra! Czyli, moi drodzy, nie, guzika nie się udało. Chciałem przez wybranie tych ludzi osiągnąć coś specyficznego, ale wydaje mi się, że osoba, która przekazała wstawiła tą informację na stronę internetową, była w błędzie. Po wybraniu tej konkretnej załogi nie dzieje się nic interesującego. Tak więc poczytam o tym jeszcze trochę i postaram się pokazać to, co chciałem wam pokazać teraz, lecz mi się nie udało, w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun. Do tego czasu jednak trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć! Okej, ten odcinek był zdecydowanie za krótki. Tak więc, moi drodzy, to co miałem umieścić w następnym, umieszczę w tym. Zanim jednak cokolwiek zrobię na tym statku, chcę wam powiedzieć, dlaczego niektóre z tych odcinków są takie krótkie. Otóż nie zawsze robię to specjalnie. Widzicie, kiedy nagrywam po prostu przez godzinę, w półtorej godziny. Czasem chcę witać się i żegnać na początku i na końcu każdego odcinka, ponieważ wtedy nie muszę się zastanawiać, kiedy ten odcinek powinienem skończyć, czy przypadkiem nie przerwę jakiejś dłuższej wypowiedzi i później być może i czy później nie będziecie mieli problemu z jej zrozumieniem, etc., etc. Problem polega na tym, że nie odmierzam sobie czasu poszczególnych odcinków. Widzę tylko, że nagrywałem ogólnie, dajmy na to, przez 46 minut i muszę sobie przypomnieć, w porządku, to pierwszy odcinek zakończyłem mniej więcej po 15 minutach, drugi wydaje mi się, że zakończył się w 32 minucie, więc w której minucie powinienem zakończyć ten? 46? A niech będzie.
Czasem odgadnę źle. I dlatego właśnie te odcinki czasem bywają takie krótkie. <laughs> Widzicie, nie zawsze jest to zamierzone. Owszem, lubię, kiedy odcinek ma mniej więcej 15 minut, ale mniejsza z tym. Już mniejsza z tym. Wczytałem stan gry, jeszcze sprzed rozmowy z kapitanem, sprawdziłem wszystko dokładnie i teraz wiem, jak zrobić to, co chciałem zrobić. Jesteśmy tuż po walce z Krakenem i potrzebujemy... i musimy wybrać jednego ostatniego wioślarza. I tutaj coś, czego nie pokazałem wam poprzednim razem, możemy odczytać myśli naszych pasażerów. To nie są właściwie nasi pasażerowie, tylko współpodróżni, czemu nie? Koledzy z jednego statku. Nikt by mnie nie wybrał. Mimo wszystko jestem przewodnikiem wycieczki. Jasne. Możesz tak myśleć. Wiedz jednak, że poprzednim razem cię wybrałem i być może mój wybór znów padnie na ciebie. Któż to wie? O, proszę, proszę, błagam, oby tylko mnie nie wybrał. Naprawdę zabawne rzeczy myślą ci ludzie, bardzo mi się to podoba. Co z tobą? Idź zaczepić mężczyzn, co? Ck. No, tym razem... Nie jestem za równouprawnieniem, jak widzicie, kobiety sobie tutaj siedzą spokojnie, nie wiosłują razem z mężczyznami. Dlaczego? Nie mam bladego pojęcia. Prawda, to jest ciężka praca. I już mam wystarczająco problemów, angażując w to pasażerów. A to nie tak, że mamy dodatkowych wioślarzy. Nie wiem. I?
Dlaczego się tym przejmuję? Nie ma mowy, aby wybrał takiego zniedołężniałego człowieka jak ja, nie?
Nie! Ze wszystkich ludzi prosisz starego, nędznego człowieka! Nie, tylko się z tobą droczę. Okej, <laughs> nie martw się. Tylko dlatego, że masz parę lat na karku, nie pozwolimy ci tutaj siedzieć i się nudzić. Chodź pod pokład, tam jest prawdziwa zabawa. Widzicie? Na początku wybrałem miecznika, później łysiejącego człowieka, następnie kucharza, a później staruszka. I okazuje się, że to nie muszą być te specyficzne osoby w tej specyficznej kolejności, ale istnieje pewien wyznacznik. Musimy wybierać fakt odpowiednich ludzi, nie muszą być to dokładnie ci ludzie, ale muszą być oni odpowiedni. Później zostanie wyjaśnione dokładnie, o co chodzi. Ale teraz spójrzcie. Po tej rutynie, którą widzieliśmy już 3 razy, tak? Wydaje mi się, że 3 razy, powinniście zauważyć coś niezwykłego. Otóż statek nie płynie prosto, a trochę zbacza z kursu. I jest to niezwykle istotne.
Tak więc, majtku z bocianiego gniazda, który zdążył już się widocznie zaprzyjaźnić z mewami. Co tam? Okej, czyżbym powiedział coś nie tak? Przepraszam? Ląd! Spróbujcie przeciągnąć bezgłośną głoskę. Bezdźwięczną, matko, bezgłośną głoskę, bezdźwięczną. A, więc w końcu doszliśmy, jak to, kiedy szliśmy przez Pacyfik? Nie. To nie wygląda jak wybrzeże Tolbi. No to w sumie jest marynarz, więc możemy założyć, że wie, jak wygląda wybrzeże, do którego dobijał już setki razy w swoim życiu. Nie rozpoznaję tego miejsca. Co, co, co? To mi wygląda na wyspę. Może rzeczywiście powinniśmy się zatrzymać tutaj chwilkę i sprawdzić nasze położenie, ponieważ najwyraźniej komuś się tego robić z jakichś powodów nie chciało. Naprawdę nie ma na calutkim statku ani jednej osoby, która siedziałaby z mapą, jakimś cyrklem, który na pewno ma swoją specyficzną nazwę i sprawdzała, dokąd my do licha płyniemy. Tak właściwie co to za statek, który pruje przez środek morza? Statki zawsze trzymają się brzegu, szczególnie kiedy nie macie kartografa. Znaczy, przepraszam, nie kartograf? Nie kartograf mapy rysuje, ale czy też je... Nie, nie sądzę. Dobrze, czytnika map, proszę bardzo, nie wiem, czytelnika. No płynęliśmy do wyspy, wioślarze, odpocznijcie na chwilę! Jar, har, har! Nie, Tolbi nie jest wyspą, mój drogi. Skoro tam płyniesz, powinieneś to wiedzieć. No, statek zboczył z kursu i jesteśmy, cóż, nie wiem gdzie jesteśmy, ale na pewno jest tam świetnie! Stawiam moją brodę! No cóż, wąs już kiedyś postawiłem, jak widzicie, nie wyszło mi to na dobre, ale... No, tak, wyjdźmy z cuchnącej, zapoconej kabiny i sprawdźmy, jak jest na zewnątrz. Wszyscy się zgadzają? Nawet kucharz, który nie zostawił swojego racucha, nawet kiedy kazaliśmy mu wiosłować. Jedną ręką go przewracał, a drugą wiosłem machał. Oś! To jest ciężko pracujący człowiek. Fakt. Ale kto jest bardziej szalony? Ten, kto ich zatrudnia, czy ten, kto ich tu trzyma? Czyli nikt. Okej, nieważne. I tak jestem sprytny. <gasps> Doprawdy! Czyżby na morzu Koragol była jakaś wyspa, na której zatopiono skarb? Wow, mam dłonie całe z pęcherzów! Wow, to jest źle napisane zdanie. Całe w pęcherzach, a nie całe z pęcherzów. Jak słowo daje, to nie jest pierwszy raz w tej grze, o co do licha chodzi?
Spadaj! To naprawdę nie było zbyt miłe z twojej strony. Podszedłem, o, dzień dobry, jest mi niedobrze. Nie mów do mnie. Co to w ogóle ma znaczyć? Czyżbyś coś insynuowała? Czuję się wysoce, wielce oburzony. Tym wszystkim. I jeszcze innymi rzeczami, o których teraz nie chce mi się wspominać, ale czuję się oburzony! Ups, nie chciałem wychodzić. Tak się oburzyłem, że pomyliły mi się kierunki. Widzisz, wszystko przez ciebie. Do licha ciężkiego. Z kim tu ja muszę pracować? Kołyszę. Do licha. Kołyszę! Szlag by to! Chcę położyć swoje stopy na lądzie. Jaka ona? Ta trzęsąca się? A olej ją! Tak długo się kołysałem na tym statku, że ciężko mi równo ustać. Uuu. Jakoś nie wyglądasz na specjalnie rozchebotanego. Ile właściwie my wiosłowaliśmy? Z tego co widziałem, to dzień wcale nie minął. Siedzimy tutaj niecały dzień, a ludzie już narzekają, że długo kiszą się na tym statku. Ludzie! Niektórzy płyną po 2 tygodnie jakimś rejsem transatlantyckim, a wy co? Siedziałem na statku 5 godzin, zaraz mi nogi odpadną od tego stania i nic nie robienia. Straszne, naprawdę straszne. Oj, przepraszam.